Hola, ¿qué tal? Witam Cię już w ostatnim odcinku drugiej serii hiszpańskich szotów. Już teraz mogę zaprosić Cię na trzecią serię, która będzie opublikowana tuż po krótkiej przerwie. Pamiętaj o subskrypcji kanału, żeby nie przegapić tego momentu. Dziś mam dla Ciebie temat, który jest naprawdę bardzo praktyczny. Będziemy uczyć się tego, jak pytać, gdzie jest toaleta po hiszpańsku. W zasadzie wszystkie trzy pytania, które za chwilę poznasz, oznaczają po polsku, gdzie jest łazienka. Wariant numer jeden to ¿Dónde está el aseo? Numer dwa. ¿Dónde está el servicio? I numer trzy. ¿Dónde está el baño? I teraz pytanie do Ciebie. Napisz w komentarzu, czy wiesz, czym różnią się te trzy słówka. El aseo, el servicio i el baño. Jestem ciekawa, czy to wiesz. Muchas gracias y hasta luego. Do zobaczenia na kolejnych lekcjach.